Cześć, siemano mordy, ja jestem Rafał Shak. W dzisiejszym odcinku będzie bardzo fajny odcinek, ponieważ w dzisiejszym odcinku pokażę wam skuter, którego dam siostrze. Tak, kupiłem skuter i właśnie tego skutera będę remontował, bo on nie zapala. Yy, zaraz w ogóle tam pojedziemy na to miejsce, gdzie ten skuter jest i wam go pokażę z każdej strony i spróbuję go odpalić. A jeśli nie odpali, no to ja go zabieram dla, do siebie, do domu i będę go próbował odpalać, a jak dalej nie będzie zapalać, no to wyciągam silnik i będę go remontował. A jak go wyremontuję, to dam go siostrze. To tyle, taki jest plan tego odcinka. Jeśli wam się spodoba, no to łapkujcie. Jeśli jesteście nowi na kanale, czerwony guzik do subskrypcji, taki czerwony guzik sub- do subskrypcji kliknijcie tam na dole, aby był szary. I obok kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. A ja zapraszam was już do oglądania. Kochani, ja już jestem. Tak wygląda właśnie ten skuter. E, duże ma lusterka bardzo. I jest troszkę rozwalony, jak będziecie widzieć. Tak się prezentuje ogólnie. Jest to jakiś Eriong. Eriong. Eri-Ink. Z przodu jest mniejsze kółko. Z przodu znaczy jest większe kółko, a z tyłu jest mniejsze. Tak się prezentuje. I zaraz mówię, e, że brzydko wygląda i w ogóle jest taki troszkę porozwalany, byle gdzie jest, tutaj na przykład nie ma migaczy, ale już wam wyprzedzam, już was wyprzedzam. Ten motor będzie do nauki, czyli on będzie, nie wiem, nieraz będzie na nim się wywr-, wywróci moja siostra, e, wywróci się coś, poczaska jakieś plastiki, no jak już jest w takim stanie, no to <laughs> jak na przykład tu pęknie coś, no to po prostu nie będzie tego szkoda, tak? Nie będzie tego szkoda, no bo on już jest sam sobie, siebie rozwalony. No i teraz ten. Będę go musiał zrobić. Idę po klucze, bo mam klucze w skuterze. Przyniosę sobie tutaj, poukładam kluczyki. No i będę patrzał, co tu jest nie tak. Dlatego idę teraz po klucze. Jestem już z powrotem. Wszystko przyniosłem, czyli klucze. Tutaj mam trochę paliwa, nie chciałem za dużo paliwa lać, bo po co, skoro jak może nie zapalić, ale podejrzewam, że zapali, bo tam iskra jest, kompresja też ma w miarę. Wężyk paliwa tam zaraz wymienię, bo tamten trochę cieknie. Taki twardy się już zrobił, bo tam ktoś założył wężyk taki do wody. On nie powinien być. To jest taki fajny wężyk do paliwa, on się nie robi twardy, po jakimś czasie nie robi się taki twardy. Strzykawkę, jakby już nie chciał sera zapalić, to mu bezpośrednio tam na świecę strzyknę. Powinien zapalić. Nożyk, kombinerki, no i szmatkę, żeby się powycierać. I tak jeszcze parę słów o tym skuterze. E, jaka to jest pojemność? pięćdziesiątka to jest w czterosuwie.
Czy ja powiedziałem, że to jest pięćdziesiątka w czterosuwie? <laughs> Sorry za pomyłkę, ale oglądajcie do końca ten film, a dowiecie się, jaka to jest naprawdę pojemność.
Nie ma szału i właśnie chciałem pięćdziesiątkę. To nie, że to jest słabe dla mnie, bo ja to tak i tak nie będę nim jeździł, tak? Czasami się tam wiadomo, siostrę się spytam, czy będę mógł się karnąć, pewnie mi pozwoli, ale na początek niech jest pięćdziesiątka, bo im większa siła na początek to nie jest dobrze. Lepiej pięćdziesiątka, wiadomo, tam pojedzie max te czterdzieści, no i nie będę tak się bał, że się wywróci siostra czy coś takiego, nie? I jeszcze druga sprawa, cena. Cena jest też taka śmieszna, ale to jest po prostu szok. Za niego zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych. No to jest śmieszna serio cena i jakby na przykład ten motor nie zapalił, bierzmy pod uwagę już taką sytuację, no to i tak na nim nie stracę, ponieważ go na części będę mógł wystawić, tak? Tu na przykład, nie wiem, koło, czterdzieści złotych zacisk, e, tarczę hamulcową, tutaj to od kopki, czyli ta przekładnia też, tutaj filtr paliwa, po prostu to się wróci, tak? O, widzicie, tu jest ten wężyk, co wam mówiłem. E, taki śmieszny wężyk do wody ktoś założył. No i jak to ma działać? To jest normalne, że on się po jakimś czasie zrobi twardy i już nie ma tej właściwości, co miał na początek. O, amorek też bym mógł sprzedać. Amor to nie wiem, tak piętnaście złotych. Wiadomo, to już jest stare, takie rozwalone, no ale to nic. Ściepuję siedzenie teraz i będę patrzał, co tam jest nie tak. Jak będzie coś nie tak, zaraz wam będę o tym mówił. Widzicie, siedzonko. Ech, namordowałem się z nim też dość chwilę, bo nie było iskry. Nie wiem, co tak naprawdę, czy ja to naprawiłem, czy po prostu tu poruszałem kabelkami. Tutaj tą cewką, którą poruszałem, ona ten kabel, ten wysokiego napięcia już jest taki sparciały, on taki twardy jest, że masakra. Tutaj trochę modułem poruszałem, no i iskra jest. Dlatego iskra jest. No to co? Iskra, paliwo, kompresja i powinien zapalić. To teraz wyczyszczę szybko gaźnik. No i zobaczymy, czy zapali. A i właśnie, jest jeszcze problem. Nie ma świecy tutaj w tym. No i będę musiał skoczyć do sklepu. Nie wiem, która jest godzina, muszę zaraz zobaczyć. Skoczę do sklepu, kupić świecę i zaraz wracam. Jestem już z powrotem. Kupiłem taką świecę z N G K, niby dobra świeca. Chciałem jakąś słabszą świecę do tego motora. Mówię, po co jakaś dobra świeca, skoro ten motor, widzicie, jak on wygląda. Zapłaciłem osiemnaście złotych, no ale trudno. Jak już lepsza, to lepsza. Zobaczę, jak ona wygląda, bo te czterosuwy, ja mam ogólnie w domu świecę, ne? Ale te czterosuwy mają cienki gwint. Taki cień, znaczy nie, że rzadki gwint, tylko że jest po prostu cienki gwint, no i nie każda się to tutaj pasuje. I tu jest taka specjalna do czterosuwa, jak widzicie, o. Taka cienki gwincik, nie wiem, czy mi złapie ostrość, o.
Teraz. No to co, wkręcę ją. Jeszcze zanim wyczyszczę gaźnik, e, wleję paliwa bezpośrednio e, na tłok. Świecę wkręcę i zobaczę, czy się odezwie. Jeśli się odezwie, no to znaczy, że czyszczę gaźnik, leję paliwo <laughs> i się nie mogę doczekać już pierwszej jazdy. A potem zrobimy prezent siostrze, czyli jeszcze może ten, kupię balony, tutaj ten, nie, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, wkręcam świecę i zobaczymy, czy się odezwie.
Mam już przygotowaną świecę. Widzicie, mam świecę przygotowaną, kluczyk, strzykawkę, teraz to tam e, wstrzyknę paliwa, ja to skręcę i zobaczymy, czy będzie efekt. Wszystko wkręcone, a teraz sprawdzamy, czy zapali.
Zobaczcie teraz, jak się zakopci.
O, coś pierdło. <laughs> Coś pierdło. <laughs> E, coś się odezwało, ale na razie nie widzę postępu. Zobaczę za chwilę po prostu. Jeszcze raz odkręcę świecę, albo nie. Teraz, teraz odkręcę gaźnik i przez gaźnik będę dawał paliwo i zobaczymy, co się będzie działo. Wracam za chwilę. No już mam gaźnik zdjęty. Teraz tutaj będę lał paliwo przez ten króciec i zobaczymy, czy się odezwie. Tak wygląda gaźnik po zdjęciu. Zwykły taki gaźniczek do czterosuwa. Dobra. Leję paliwo i zobaczymy, jakie będą postępy. Oni, e, mam problem. E, motor stracił iskrę. W ogóle teraz nie ma iskry. No i nie zapalę go. Niestety. Będę musiał coś wykombinować. I mam już plan, że ten motor będę musiał przywieźć do mnie do domu. I będę musiał wyciągnąć silnik, bo ten silnik już nie, nie chce zapalić, coś jest nie tak z nim. Będę go musiał wyremontować. I co jeszcze będę musiał zrobić? No to nową instalację, żeby była iskra. No bo ta instalacja już jest tak stara, tak są kable stare. Też pewnie myszy już obgryzły to, bo to stało dużo. Ten gościu mi mówił, co kupowałem od niego, to dużo stało już. No i cóż, nie uda mi się teraz tego zapalić. Będę to brał do domu, tam będę silnik rozbierał, nowa instalacja i tyle.
No i kochani, jesteśmy już kolejnego dnia. Motor już jest w domu. I mam plan, no musimy ten silnik po prostu wyciągnąć, nie? Silnik jest do wyciągania. Zobaczymy, co tam jest nie tak. Bo nie chcę, nie chcę cały czas zapalać, jeszcze nakopałem się potem po odcinku, kopałem, kopałem. Nie ma żadnej reakcji. No i ta iskra się cały czas gubi, nie ma iskry. Będę robił nową elektrykę, żeby była iskra. No i tyle. Już tu mam kanapę zrzuconą, plastiki boczne. Teraz wystarczy odkręcić amor. Tutaj linki z gazu, od paliwa, główną śrubę. I silnik będziemy mieć wyciągany. No i będziemy patrzeć, co tam jest nie tak. My rozbieramy, ja to rozbiorę i za chwilę wracam do Was, co tam jest i tak dalej. Silnik wyciągnięty z ramy. Chodźcie, wam go pokażę, jak, jak już jest rozebrany nawet. Chodźcie zobaczyć. Rozebrany i, i zdziwiłem się bardzo. Słuchajcie kochani, pięćdziesiątka, oryginalna pięćdziesiątka wygląda tak. A tutaj ktoś założył osiemdziesiątkę. Zobaczcie, jaki to jest, to jest bardzo większy tłok, o wiele większy. To jest, osie, to jest osiemdziesiątka. Widać, że on jest nawet nie używany dużo. On nie wiem ile przejechał. sto metrów, on nawet nie jest okopcony. O, tutaj jest delikatny taki, taki nagar, ale to jest prawie że nic. A zobaczcie, jak głowica wygląda. O, ten tłok z boku, widzicie? No jak nówka ten tłok jeszcze. To ja to będę zaraz, ja to jeszcze założę. Nowe uszczelki. A głowica, zobaczcie. Sący czarny jest, a wylotowy kawa z mlekiem. Czyli silnik też pracował bardzo dobrze. Czyli podejrzewam, że w gaźniku ktoś założył większą dyszę. Ja już nie będę tego musiał robić, bo zawsze przy tuningu, pamiętajcie, trzeba większą dyszę zakładać, bo jak jej nie założycie, silnik się ma, się przegrzewa i się po prostu zaciera. Ten motor, podejrzewam, nie zapalał dlatego, że nie było luzu na zaworach. Był jeden zawór jakby tak podparty i dlatego mógł nie zapalać. Jak widzieliście na tamtym odcinku, jak go próbowałem palić, to e, taki dymek poszedł. I podejrzewam dlatego, bo ten, ten sący był podparty i było jakieś sprężanie, ale małe, i ten dym zamiast uciec, zamiast sprężyć się, uciekł zaworem. I podejrzewam, że taki był ten objaw. E, słuchajcie kochani, ten, ja to dzisiaj już kończę. E, rozebrałem ten silnik. Będę musiał zamówić nowe uszczelki, nową uszczelkę i, i króciec. Właśnie, króciec jeszcze pęknięty jest w tym motorze. Widzicie, tu jest cały popękany. Tutaj jest cały pęknięty i to już nie będzie pracować. Dlatego już wam teraz ten filmik wrzucę, żebyście sobie, żebyście z tego zobaczyli. I po prostu zrobię drugą część. Nagram drugi jeszcze odcinek.
Jak już go składamy, ten silnik, jak składamy i dajemy do ramy i potem już pokażemy siostrze. A i siostra e, wie, już widziała ten motor, tylko że ja jej powiedziałem, że ja ten motor jest e, remontowany takie, tego dla pana innego i ona uwierzyła w to, dlatego że ja już dużo razy motorki naprawiam tam od, i, od kogoś innego i w tym, w tym przypadku tak samo powiedziałem i mi po prostu uwierzyła. Dlatego to było na tyle. Ale fajnie, że jest ten osiemdziesiątka, bo ja czasami będę brał motor, będę wariował, te będą odcinki z tego, no bo kurde, osiemdziesiątka to ja nie wiem, ile tam poleci. Napiszcie w komentarzu, jak ktoś tuningował, ale podejrzewam, że, że ten, że dużo, z osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a i co jeszcze fajne jest, ktoś pomyślał, bo zaraz założył tą większą głowicę, powiększone zawory, jak widzicie tutaj powiększone zawory są, znaczy tu zawory są powiększone, ale tutaj kanały. Większy kanał sący, wylotowy, tylko ktoś się pomylił i założył tą podkładkę na pięćdziesiątkę, czyli za małe. Ja to kupię, bo to parę groszy. No i tyle. Jeśli wam się spodobało, łapkę w górę i widzimy się w kolejnej części, jak już będę składał. Na razie, cześć.
Let me see, you let me see, you won't let me see. Let me see.